Dzień dobry, cześć, siemanko, hej, witam wszystkich. Ponownie, jak rok w rok mamy głosowanie na Generation Iron, na najlepsze partie ciała, na najlepszych zawodników, najlepsze pozowanie i wiele, wiele więcej. I za chwilę porozmawiamy sobie właśnie na ten temat, czy i kto to wymyślił, to mnie po pierwsze zastanawia, gdzie był, co oglądał, jak to robił, bo niektóre wybory po ostatnich materiałach, jeżeli chodzi ogólnie o Generation Iron i RX Muscle, niby oni są jak takie stare, dobre małżeństwo, które no, nienawidzi się, ale bardzo się kocha i koniec końców no, mówią te same <laughs> odklejone rzeczy, bo inaczej tego nie nazwę, ale no, są coraz bliżej siebie, jeżeli chodzi o nieudane clickbaity, tak to może można nazwać. Zapraszam Was oczywiście do zostawienia subskrypcji, łapki, komentarza, to pomoże w rozwoju algorytmu na pozostałe social media, takie jak Instagram, DEJWIK, I zaczynamy. Best Male Athlete, czyli najlepszy zawodnik, jeżeli chodzi o całkowicie starty w kulturystyce, w klasycznej sylwetce, w męskiej sylwetce i tak dalej. I mamy tutaj Samsona Daudę, mamy Cbuma, mamy Ramondino, Dereka, Ryan Terry, który zszokował dość mocno świat, wygrywając właśnie zawody męskiej sylwetki. Karol Milewski. Duma, duma, duma i Keon Pearson. <clears throat> I tu akurat ciężko się z nimi w sumie nie zgodzić, bo są to osoby, które zrobiły niesamowity progres. Nie wiem, dlaczego nie ma Hadiego, skoro Hadi jest top 2, a tutaj skoczył Samson. Czy to jest jakieś... Czy to jest coś, co mówi nam, w jakim kierunku będą zmierzały kolejne zawody, czy daje nam jakby ułatwia typowanie, ponieważ no jeżeli nie dają tu Hadiego, a wiemy, że Generation Iron jest powiązane z npc IFBB, różnie może to być, jednakże Samson na pewno startował najczęściej, wygrał sporo zawodów, no i zawody pod koniec roku, które pociągnął po właśnie, no i jest mistrzem Arnold Classic, także czy tak czy siak, no jeżeli mamy tutaj praktycznie tylko top 2 z zawodników, dlaczego nie ma właśnie Hadiego? Best Posing Routine, czyli rutyna, jeżeli chodzi o układ dowolny i tutaj się zaczyna.
Jeżeli chodzi ogólnie o Claridę, to uwielbiam go, ale co do rutyny i co do pozowania, no nie jest on fenomenalny. Puszczał bardzo często talię i temu też został troszeczkę ukarany. To samo powiedział właśnie Tyler podczas jego porównań i oceny zawodników. Tutaj bez dwóch zdań Terrence Ruffin, jeden z najlepiej pozujących zawodników na całym świecie, jeżeli chodzi o klasyka i ogólnie, wydaje mi się, o wszystkie kategorie. Andrew Jacked. Wydaje mi się, że przez to, że <laughs> zrobił szpagat na scenie, bo ogólnie jego rutyny nie są aż tak zachwycające. Chris Bumstead. Szczerze? Nie. Po prostu nie. Nie porywają one tak jak na przykład rutyny Samsona, którego tu nie ma. A jest Urs, który no tak, jestem bardzo no tak, ale CBum jako najlepiej pozująca rutyna, układ dowolny? Nie. Po prostu nie. Więc nie wiem, dlaczego czasami wrzucają zawodnika akurat tutaj tylko dlatego, że jest klasykiem. Nie uważam. Keon też ma bardzo dobre rutyny, znaczy układy dowolne. Most Shredded, Hadi. Nie powiedziałbym ze względu na tył, na dół pleców. Jeżeli chodzi o przód, to wiadomo, nie ma najbardziej dociętej, bardziej dociętej osoby. Clarida był off. Każdy to mówi, że był off. On sam to mówi, że nie był w formie. Ramon blisko. Ryan Terry, kolejny zawodnik z męskiej sylwetki, Erin Banks. Keon? Keon co do najbardziej dociętych? I masz taki wielki znak zapytania, bo nie. Po prostu nie, nie był. On ma piękną sylwetkę, ale jeżeli mówimy o docięciu, nie. Derek? Jeszcze szczególnie na tej fotce? No nie, <laughs> nie. Jeżeli mogliby dać bicepsy tyłem, o wiele lepiej by to wyglądało. <clears throat> Zawodniczka Sara, która wygrała właśnie I'm Sara Fit, wygrała z jedną z kategorii i okej, ona była bardzo mocno pocięta, szczególnie jeżeli chodzi o tył, więc tutaj bym się zgodził, pokażę wam zresztą zdjęcia, ale no tak jak mówię, jak można dać Keona bądź Dereka? Którzy okej, byli poprawieni, ale no. I CBum. Okej, CBum był docięty, a dlaczego nie ma tutaj jednej bardzo ważnej osoby, jeżeli chodzi o docięcie? Dlaczego, jak można było zapomnieć o Dabulu, jeżeli chodzi o zawodników, tak? Czyli Nie, no, jeden najbardziej docięty z zawodników chyba ogólnie na całej scenie, jeżeli chodzi o kulturystykę i tak dalej, nie znalazł się w ogóle. No bo sami zobaczcie. I nie znalazł się w typowaniu, gdzie wiemy, jaką formę wnosi Dabul. No nie wiem, kto to wybiera i nie wiem, co to był za pomysł, ale jak można było go tam nie dać. Most Improved, Keon, czy Most? Nie powiedziałbym. Improved na pewno. Samson. Tak, ale jakbyśmy mieli porównywać formę z EVLS do formy z Arnolda, na pewno. Ryan Terry tak, był bardzo, bardzo poprawiony. Derek, czy Most? Wystarczająco. Enough improved. I mam taki znak zapytania. Regan? No nie. Nie. Po prostu zastanawiam się, z czym oni się kierują, tak? Bo był lepiej docięty, ale jeżeli chodzi o Most Improved, to bym patrzył właśnie na takich zawodników już prędzej jak Samson. Bardzo, bardzo poprawiony był Brion, jeżeli chodzi o klasyków, tak? Rafa, nie Rafa, przepraszam, Dino z klasyków. Też bardzo, bardzo, bardzo poprawiona wersja. I dlaczego dajemy tutaj Regana? Bo tam daliśmy już Dino? Naprawdę zastanawiam się, może najwięcej followersów też biorą pod uwagę, kto nabił w roku. Best chest, Derek. I tu są po prostu trzy kropki. Jak? Jakim cudem możecie wybrać Dereka jako najlepszą klatkę, skoro każdy, kto mówi, mówi, że ma klatkę do poprawy. Nawet Derek sam mówi, robiąc pozy bokiem, że musi poprawić klatkę. Hadi, tak, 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 tak. I kropka. Brandon Curry. Nie. CBum ok, szczególnie w pozie bokiem tak. Urs, tak, ma dobrą klatkę. Samson, kolejny, który tak. I tutaj mamy Samson, a Hadi. I dałbym Hadiemu przez docięcie. Shaun Clarida. Naprawdę. Najlepsza klatka. Sami widzicie, <laughs> że po prostu to się kupy nie trzyma. To się kupy nie trzyma. Best Female Athlete. Tutaj mamy w miarę wszystko, jeżeli chodzi o zwyciężczynię po prostu kategorii, ale <clears throat> dałbym to dla Missy, bo mimo zerwania to wyglądała fenomenalnie. Ona tam nabawiła się kontuzji, ale wyglądała naprawdę fenomenalnie, jeżeli chodzi o prejudging. <clears throat> Best Arms. Krizo. Ewidentnie. Ewidentnie. Krizo ma fenomenalne ramiona. Nick, tak.
Jeżeli patrzymy na ramiona, to patrzymy na całe łapy i patrzymy też na przedramiona. Więc nie można tu dać Andrew Jacked. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli patrzymy na ramiona, to patrzymy je w porównaniu do całego ciała. I mimo tego, że one są ogromne u Andrew, to musiałyby być jeszcze większe. Szczególnie zobaczcie w tej pozie. Andrea, nie wiem czemu. Derek. Sami macie takie pewnie oglądając to takie trzy kropki, że kto to wybierał. Czyj to był pomysł? CBum. Nie. Nie, no nie. Czy ktoś, kto ogląda te zdjęcia, czy był na Olimpii, czy oni w ogóle byli na Olimpii, czy po prostu wrzucają nazwiska do jakiegoś kubka i wyciągają i o, to będzie najlepszy. Zobaczcie na zdjęcie. Nie! Samson. Poprawione, ale też nie są najlepsze. Ramiona, Samson sam mówi, że ma do poprawy. Henriksson. Gdzie w żadnej pozie praktycznie nie pokazuje ramion. Best, najlepszy zawodnik, jeżeli chodzi o kulturystykę. Już wymienialiśmy. Dwa razy mi się otworzyło, także przepraszam. Nie wiem, jak wy typujecie, ale polećmy sobie po kolei. Best Male Athlete dałbym, jeżeli chodzi o ogólnie zawodników, albo Samsonowi, dlatego że jeżeli mówimy o Best Male Athlete, to nie musi być tylko i wyłącznie jako na scenie, ale też jako ambasador, albo CBumowi. Best Posing Routine Terrence Ruffin, ewidentnie, po prostu kropka tutaj. Albo też mógłby powalczyć z Samsonem, ale Terrence jest najlepiej pozujący. No i Urs zrobił niesamowitą rutynę, jeżeli chodzi o EVLS. Most Shredded, Dabul. Dlaczego nie ma tam Dabula? I tutaj nie dam nikogo stąd, bo nie dam, bo się nie zgadzam z nimi w 100%. Może Sara. Most Improved. Już mówiłem w sumie. Best Chest. Hadi. Kropka. Best Female. Tak jak mówiłem, moim zdaniem Missy Truscott. Best Arms. I tutaj mnie to zastanawia, co wy wybierzecie. Czy będzie to Nick, czy będzie to Krizo. Krizo czy Nick? Nick czy Krizo? Ja bardziej bym się chyba skupiał co do Nicka, jednak te przedramiona mnie przekonują. No ale <clears throat> jest bardzo, bardzo, bardzo blisko moim zdaniem. Nie wiem, jak wy wybieracie, nie wiem, kto to wybierał, dajcie znać w komentarzach, ale naprawdę przez 3/4 tego materiału i gdy oglądałem sam wcześniej te zdjęcia, łapałem się za głowę, bo nie wiem, jakim to jest cudem. Jeszcze były najlepsze nogi gdzieś, ale przepraszam, Mi gdzieś umknęło. Jak znajdę za chwilkę, to jeszcze wspomnimy o nogach, ale widzicie, czasami coś takiego się dzieje, że nie można po prostu odpalić, ale co do nóg, to nawet zaśmiał się Nick, bo był Nick <laughs> w nominowanych o najlepsze nogi. I Nick się zaśmiał i mówi, no jak, ja? No bo przed chwilą oglądałem podcast z Miloszem i właśnie zapraszam na podcast Milosza z Nickiem, tam mówią, <laughs> tam się zaczęli kłócić i w końcu Nick nie wytrzymał i troszkę powiedział parę słów za dużo, jeżeli chodzi chyba o Milosza, bo nazwał go po prostu, czy ty w ogóle nie myślisz o tym, co mówisz, bo Milosz strasznie go pchnął do tego, żeby wychodził na scenę mimo zerwania. Dziękuję bardzo, że byliście. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie i widzimy się już niebawem. Dzięki za kolejny materiał. Do zobaczenia. Do później, przyjaciele.